Piąty dzień wyjazdu Matizem z Berlina na Lazurowe Wybrzeże. Ale zanim rozpoczniemy,
To krótki wstęp. Piękne Włochy i miasto Verona. Za moment odwiedzimy pięć obowiązkowych lokalizacji tego miasta, jakimi są Zamek San Pietro z przepięknym punktem widokowym na całe miasto, czyli Kamienny Most, w moim mniemaniu kwintesencję Włoch, czyli przepiękny plac Ziół, centrum miasta, piękną ulicę handlową oraz Piazza Bra.
Ponte Pietra, Hello! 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 <laughs> No, mamy koleżków.
I Arena di Verona. A następnie wyjeżdżamy z tego uroczego miasta dalej w Europę i pokażę wam, jak można wygodnie
Leżę sobie w Matizie jak księciunio.
i co ciekawe, całkiem komfortowo
Sobie mogę leżeć i sobie mogę spać.
w tym oto maleństwie. Zaczynamy.
Jeżeli jeszcze nie byliście w tym mieście, to myślę, że po najbliższych kilku minutach wyrobicie sobie opinię, czy warto tu przyjeżdżać, czy może przyjeżdżać tu nie warto. Także co, kochani, północne Włochy, region Wenecja Euganejska i podnóże Alp Weneckich. Zapraszam do miasta Romea i Julii, czyli Werony.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Dokładnie, zgadza się. A w tym momencie przejechałem rowerkiem dosłownie, powiem wam, nie wiem, z trzysta metrów. Stanąłem tutaj na chwilę, bo przemieszczamy się wzdłuż rzeki Adygi w kierunku zamku San Pietro, który stoi dokładnie, już wam pokazuję, moi drodzy, chociaż teraz nie będziecie tego zbyt dobrze widzieli, stoi dokładnie tam na wzgórzu. Jest to zamek postawiony na wzgórzu. Tak, zgadza się, a na nim jest piękny punkt widokowy, na który właśnie teraz się wybierzemy. Także jedziemy z tym. Specjalnie potrząsałem kamerą. <laughs> Idę, idę, idę. Jeszcze kawałek chyba. Nie, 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 nie. Jeszcze nie. Jeszcze trzeba iść wyżej. Wyżej, wyżej, tam. Wyżej, wyżej. Idziemy, idziemy. Ponagrywałem, ponagrywałem, a teraz się skapnąłem, że można wejść jeszcze wyżej, co nie? No to idziemy zobaczyć jeszcze wyżej. I kawcia, kawcia.
Piękne miejsce, co nie?
Jest git.
No, mi też się podoba. Słuchajcie, chwila przerwy w cieniu. Wjeżdża moja ukochana. No. Łyczek. Chwila odpoczynku po tej trasie. Napawany fajnymi widokami. A teraz z miasta do zamku, bądź jak kto woli, z zamku do miasta prowadzi nas Ponte Pietra, czyli w dosłownym tłumaczeniu kamienny most. Pierwotnie za czasów rzymskich pierwszy most w tym miejscu powstał już jakieś dwa tysiące sto dwadzieścia pięć lat temu. Około oczywiście, ponieważ datę jego budowy szacuje się na około, powtórzę się, setny rok przed naszą erą. Następnie między tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym rokiem a tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym został odbudowany y, głównie z oryginalnych materiałów, które zostały właśnie wyłowione z rzeki Adygi. Oczywiście większa część mostu to rekonstrukcja, a z mostu rzymskiego zachowały się jedynie kamienne konstrukcje przy lewym brzegu rzeki. Oczywiście w międzyczasie most ten miał mnóstwo przygód, głównie związanych z powodziami, a ostateczny jego kres niestety nadszedł tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku za sprawą wojsk niemieckich. Ponte Pietra, kamienny most.
You're not one to sing no, don't worry. Be happy.
Dobrze, to mamy punkt widokowy zaliczony, mamy mościk zaliczony, to teraz lecimy w kolejne miejsce, które jest naprawdę przepiękne. Jestem tym miejscem oczarowany. Zapraszam Was serdecznie. No, i jak przed chwilą widzieliście, dojechaliśmy tymi specyficznymi, pięknymi, uroczymi uliczkami wprost do tego miejsca, o którym przed chwilą wspominałem. Wiecie co, jak dla mnie to jest po prostu kwintesencja Włoch. Nie wiem, rozpływam się w tym miejscu, serio, nie? Nic nawet nie mówię, po prostu słuchajcie, nie wiem, no brak mi słów, naprawdę, już wam to pokazuję. Znajdujemy się dokładnie na Piazza delle Erbe, czyli plac ziół w mieście Verona. Spójrzcie sami, bo ja jestem naprawdę, po prostu rozpływam się w pozytywnych emocjach. Uśmiech nie schodzi z twarzy, po prostu chcę się tu patrzeć, żyć, patrzeć, jak to życie płynie i podziwiać te piękne widoki. Spójrzcie sami, Piazza delle Erbe.
I jak? Co mówicie? Bo ja wam powiem szczerze, że co nieco już się w życiu widziało, ale w tym miejscu to dosłownie wymiękam, co nie? No, a tuż przy tym placu zobaczymy również za moimi plecami w tym momencie Arco della... Nagrywałem i zapomniałem, jak to się nazywało. To jest brama Arco della Costa, a w niej zawieszone w siedemnastym wieku, to co przed chwilą widzieliście, yy, owiane różnymi legendami i przesądami, żebro wieloryba. Widzicie? Tam nade mną? Tutaj? Żebro wieloryba. I legenda głosi, że spadnie ono dopiero wtedy, gdy pod tą bramą przejdzie, no można przyjąć już gatunek wymarły, czyli zamężna dziewica. Dobrze, lecimy dalej. Chociaż rzućmy jeszcze okiem na tą okolicę tutaj. Wyszliśmy sobie, tam z tyłu jest, mm, jak to się nazywało? Piazza della Erbe i przeszliśmy sobie tą Arco della Costa. Też jest pięknie, jak wszędzie we Włoszech. Spójrzcie sami. Żeby ogólnie y, polatać po tych miastach i z nich jak najwięcej pokazać, to człowiek by musiał tutaj zostać ze trzy cztery dni w tych y, włoskich miasteczkach, co nie? Ja pierdzielę, jak tu pięknie jest. Masakra. Ja nie wiem, czy tu mogę chodzić, bo wszyscy ludzie się ustawiają dookoła, a ja sobie śmigam. Dobra, śmigam se, co tam? Co mi zrobią, co? No, pięknie. Tak jak powiedziałem na samym początku, jeżeli jeszcze tu nie byliście, to po najbliższych kilku minutach powinniście sobie wyrobić zdanie, czy warto. A kto był? Niech da znać, czy warto. Ja na razie nie komentuję. Dobra, bo słońce wychodzi za mną. Odwrót. Odwrót, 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 odwrót. Dobra, czyli przepiękne miejsca. Jeju, ale tu jest cudownie. Masakra, co nie? To jest też pewnie jakaś piazza, coś tam. Nie wiem, ja to się rozpływam tu, nie? Ja to, to ogólnie uwielbiam, kocham Włochy. No chyba nie jestem jedyną osobą na świecie, która kocha Włochy, co nie? No. Ojejku, jejku, jejku. No, pokazałem wam je na razie tak tylko. O, jak sprawdzę sobie później w internecie, wiecie, przy montażu i wrzucę wam podpis, co to za piazza, bo naprawdę, chociaż w sumie jak z piazza, z Piazza della Erbe wyjdziecie e, bramą e, Arco della Costa i wchodzicie prosto na ten plac. No po prostu niebywałe miejsce, nie? <laughs> Dobra, bo się powtarzam i zachwycam. E, jedziemy teraz tak, będzie szybki przejazd przez Città Antico, czyli Stare Miasto, i lecimy chyba do głównej atrakcji miasta Verona. A jaka to atrakcja? To już za chwilę. Spadamy.
Jedziemy właśnie w to miejsce, o którym przed chwilą wspominałem, ale wiecie co? Nie będę tego nagrywał już po drodze, bo tu jest, jak widzicie, takie są tłumy. Yy, muszę uważać i na ludzi, i na kamerę, i na siebie, co nie? No, widzieliście?
Już bym wpadł pod samochód, co nie? No, dobra, jedziemy. Uhu, ale piękny ten deptaczek. Szkoda, że nie udało się za dużo nagrać. Może teraz co nieco widzicie, ale w sumie wiecie, jak to Włochy. Typowo takie, taki główny deptak można przyjąć, chociaż wcześniej też było fajnie. I właśnie wjechałem pod to miejsce, o którym właśnie chciałem powiedzieć. A tą atrakcją, moi drodzy, moi kochani, jest Arena di Verona, czyli amfiteatr w Weronie, arena w Weronie. Proszę bardzo. Została ona wzniesiona w pierwszym wieku naszej ery i pod względem wielkości jest to jeden z największych na świecie obiektów tego typu. Tuż gdzieś tam obok na przykład yy, amfiteatru, również we włoskiej Capui, czy na przykład sławnym na cały świat rzymskim Koloseum. Obiekt ten pierwotnie miał sześćdziesiąt cztery wejścia i co ciekawe nadal jest w użyciu i słynie na całym świecie z wystawianych tam występów operowych na bardzo dużą skalę. dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku było to miejsce zamknięcia dwudziestych piątych zimowych Igrzysk Olimpijskich. Pierwotnie w miejscu tym odbywały się walki gladiat- gladiatorów oraz walki z dzikimi zwierzętami. A szacuje się, że w starożytności miejsce to mogło pomieścić około trzydziestu tysięcy widzów. Jest to moim zdaniem kolejne z przepięknych miejsc, które trzeba odwiedzić w tym mieście, pięknym mieście, jakim jest Verona. Wiecie co, pokażę wam jeszcze tutaj delikatnie najbliższą okolicę, ponieważ też jest tutaj po prostu niebywale i zasługuje to wszystko na uznanie. Ale już nie, nie takim jakimś tam wielce długim tempem, po prostu w sumie przejedziemy się rowerkiem, bo i tak jeszcze chciałem wyskoczyć na chwilę w tamtą stronę. No, a znajdujemy się właśnie na Piazza Bra. Piazza Bra to jest plac, na którym znajduje się Arena di Verona. Przed chwilą mówiłem, że chciałem podjechać w jedno miejsce jeszcze, więc chodziło mi dokładnie o to, co teraz za moimi plecami, co jest, widzicie, pozaklejane jakimiś pierdołami. Yy, nie ma to jak w okresie turystycznym robić renowację czy coś innego, nie? Siedzę sobie jeszcze właśnie na rowerku, no, bo już stwierdziłem, że nie ma sensu schodzić, skoro tak to wygląda. <coughs> Przepraszam. Jest to Portini della Bra, czyli brama prowadząca do yy, amfiteatru. Została ona wybudowana w tysiąc dwieście pięćdziesiątym siódmym roku, a ten zegar, nie wiem czy go teraz będzie widać, gdzieś tu, został zainstalowany na niej yy, stosunkowo niedawno, bo w tysiąc osiemset Zapomniałem. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku. No, także tyle z Portini della Bra. Jedziemy dalej. Chociaż w sumie nie wiem, co tu jeszcze z tej Werony. Widzieliście, przed chwilą przejechaliśmy stamtąd. Ładnie, co? Kurczę, ja to się naprawdę y, nie wychodzę, nie mogę wyjść z zachwytu. Bardzo mi się podoba. Z... A, chciałem użyć brzydkiego słowa. Chociaż w sumie to można. Zajebiście. <laughs> No, zajebiście, zajebiście. No, śmigam sobie, jeżdżę. Fajnie jest. Pomimo tego, że wyglądam jak wyglądam. Jeszcze w tych kroksikach. No taki troszkę, wam powiem, stylówka na bezdomnego, nie? Ale teraz taka modna w sumie. To raz, że modna, a dwa, yy, w sumie też trochę bezdomnym jestem, co nie? Tak jak mówiłem, a w pierwszym odcinku, w sumie przed wyjazdem, że zamieniam się, co nie, w luksusowego bezdomnego. Także widzisz. Hello! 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 <laughs> No, mamy koleżku. Także co? Zmykamy powoli z Piazza Bra. Jedziemy. Nie wiem gdzie. Zobaczymy. No, moi drodzy, jestem już w domku w mojej rezydencji. To jeszcze nie jest przegląd miejscóweczki w dniu dzisiejszym. Nie, nie, nie. Wiecie co? Przemyślałem jedną rzecz. Stwierdziłem, że dzisiaj zamiast przeglądu miejscóweczki zrobimy sobie coś innego. Coś, o czym już wspominam od drugiego dnia wyjazdu. Mianowicie chciałbym wam zaraz pokazać, jak rozkłada się łóżko w Matizie. Jak się śpi w tym oto bąbelku. Bo zapewne nie jedną osobę z was to może zastanawiać, jak pojechać takim samochodem, jak w nim spać, jak się ogarnąć, nie? No to już wam zaraz to wszystko pokazuję. Oczywiście te zasłony, które teraz widzicie, to są tylko założone teraz przeciw yy, słonecznie. Eee, na noc uzbrajam to w troszkę inny sposób. W sumie już widzieliście na niektórych ujęciach. Także co, bierzemy się za rozkładanie łóżka w <laughs> Matizie. Proszę bardzo, chodźcie ze mną. Najpierw wam pokażę, od razu lecimy z tym. Patrzcie, otwieram sobie tylne drzwi od samochodu, nie? Mamy Matizika. Mamy Matizika, nie? Idziemy i patrzcie. Tylne drzwi otwieram. Co my tu mamy? Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, no to jest krzesło, jest fotel, nie? No tak, znacie go, też już go gdzieś tam widzieliście. Jest tutaj kocyk, który się przykrywam na noc, jak jest ten. No wiadomo, do spania. I teraz patrzcie, co tu się dzieje. Jest oto taka konstrukcja. Deska. Nie patrzcie na stan tych desek, ponieważ to są deski z tego. Wziąłem z, z, no, spod śmietnika u mnie w bloku. <laughs> No co? Nic nie mówcie. Jest krzesło, tak jak jeżdżę. No widzicie, jest fotel normalnie rozłożony. Normalnie sobie można jeździć, tak? I to teraz jest w ogóle rozwalone na księciunia. I teraz przechodzimy do kolejnego etapu. Dobra, idziemy, bierzemy się po kolei, patrzcie. Bierzemy sobie najpierw. Wyciągamy. Ja to robiłbym szybciej oczywiście, jak, jak idę spać normalnie, nie? Ale chcę wam to normalnie pokazać. Wyciągnę sobie parasol.
Wyciągam sobie fotel, żeby sobie zrobić po prostu miejsce, wiecie o co chodzi, nie? Ściągniemy sobie na razie kocyk. Wiecie, ja to robię teraz specjalnie dla was, tylko żeby wam to pokazać i zaraz będę to wszystko składał z powrotem, nie? Może nie tak idealnie, jak, jak, jak powinno być na drogę, ale gdzieś sobie kocyk na razie rzucę tutaj. I teraz musimy, teraz was zaproszę z powrotem tutaj do mnie. No i teraz tu widzicie też, nie? Jest materac, normalnie gruby materac, na grubość dłoni, naprawdę mega fajny, wygodny materac. A tutaj są siedziska, ale odwrócone w drugą stronę, nie ma tylnej kanapy, są tylko siedziska tak włożone, żeby tu fajnie sobie sztywno były, nie? I teraz przejdziemy się z powrotem do wewnątrz. Teraz kolejną czynnością są wyciągnąć zagłówki. Pyk. Wyciągamy zagłóweczek jeden. Z tego, widzicie, ja mam taką poduszeczkę tutaj ekstra fajna, naprawdę mega, w Action kupiłem. Jest tak fajna na trasę, że to jest koniec, nie? Też ją dajemy sobie tutaj na deskę. Tu mamy to, co to jest to, wiecie, na szyję to też sobie podszyję. To kiedyś założyłem, ale nie spełnia. Wcześniej to założyłem niż tamtą poduszkę. Nie spełnia tak swojej funkcji, dokupiłem poduszkę i teraz komplet jest po prostu super. Na razie tak wszystko wciskam, wiecie. Podobnie to wygląda na noc, ale i teraz tak, wyciągamy drugi zagłówek i mamy fotele bez zagłówków, tak? Lecimy z kolejnym etapem. Teraz z tyłu, moi drodzy, mam taki specjalistyczny kijek. On mi został po prostu jak z czegoś, jak docinałem, a jest idealny. Widzicie? Taki oto kijek. Biorę sobie tego kijka, do przodu sobie go daję i idziemy do przodu. Robimy taką rzecz, patrzcie. Podnoszę sobie delikatnie oparcie. Delikatnie, nie? Do przodu i to tak samo delikatnie do przodu, nie? Teraz ten specjalistyczny kijek, o którym przed chwilą wspomniałem, stawiam, patrzcie. Tu jest taka po prostu półeczka, zwykła półeczka pierdołki, nie? Stawiamy sobie ten kijek, czekajcie, albo już was tak przeniosę, moment. Pyk. Jesteśmy, widzicie, między fotelami, nie? Mamy ten kijek. I teraz mamy to, wiecie co, ja zamknę sobie tylko tylne drzwi. Poczekajcie chwilę. Dobrze, już zamknięte. Tu jest korek, a po co mają mi się wszyscy patrzeć, nie? No i teraz widzicie, podnieśliśmy sobie delikatnie fotele i teraz robimy taki numer, patrzcie, to jest troszkę ciężka rzecz, bo to jest ciężkie. Podnosimy to do góry i zapieramy tym oto kijkiem. Nie? Pyk. Stoi nam to elegancko, stabilnie. Widzicie, podniosłem do góry, stoi do góry, nie? I co teraz robimy? Pyk. Obalamy jeden fotel. <laughs> To jest ogólnie taka profesjonalka, ja powinienem być normalnie inżynierem, konstruktorem, wam powiem. Drugi obalamy, nie? Leżą, robi nam się płaska podłoga. Opuszczamy wyro, pyk. Bierzemy kijka. Dobra, na razie yy, tu go sobie położę. Tutaj, albo położę też. Lekko sobie popuszczam ręczny. Moment, już wracam.
To to krzesło, które miałem tam, nie? Kładę sobie tutaj, żeby sobie fajnie wyrównać teren. Widzicie? Tu leży, kładę. Wyrównuję teren. I teraz patrzcie, co się dzieje. Jedna decha idzie na dół. Cyk. Ta deska ma dziurę. Mówiłem, nie zwracajcie na te deski uwagi. To ma spełniać swoją funkcję, a nie ma być yy, ładne. I obalamy drugą deskę. Robi nam się powoli płaska podłoga. I co teraz zostajemy? Nam ostatni etap, czyli pyk. O, o, teraz muszę uważać na kamerę. Rozwijamy materacyk. Moi drodzy, moi mili, troszkę paproszków, wiadomo, nie ma co. I teraz co się dzieje? Patrzcie na to. Wchodzę. Ściągam buty, bo w domu się w butach nie chodzi. No, czasami można. I patrzcie, co się dzieje. Patrzcie teraz. Patrzcie teraz, co się dzieje. Widzicie, co się dzieje? Leżę sobie w Matizie jak księciunio. Normalnie mam nogi proste i je sobie leżę. Ja mam jeszcze w, do góry w boksie poduszeczkę, w ogóle poduszeczkę taką samą jak mam w domu, w łóżku. I sobie mogę leżeć, i sobie mogę spać. Jakby ktoś się zastanawiał, jak się śpi w Matizie w takim małym samochodzie, no to już teraz widzicie, że jak praktycznie w domu. To co? Spoko? Myślę, że spoko. No. Jak dla mnie bardzo spoko. Ogólnie wiecie, mi to idzie o wiele szybciej, jak ja to robię wieczorem. Teraz wiecie, z kamerą chodzę, przechodzę. Wieczorkiem to robię tak pyk, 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 pyk. I rozłożone, co nie? No. Także pokazałem wam, jak się śpi w Matizie. A jak zasłaniam sobie okna, to co widzieliście już na pewnych ujęciach, o co to chodzi, co to jest i jak to jest zrobione, to pokażę wam, wiecie co? Jutro rano, czyli w kolejnym odcinku z tej serii rano. No. I co wtedy się robi na koniec? Jak mamy łóżko rozłożone, chcemy iść spać, robimy po prostu